Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale, w którym podsumujemy wszystkie najważniejsze rzeczy, które działy się w ubiegłym tygodniu, a także to, co wydarzyło się w najlepszych ligach w Europie oraz w Ekstraklasie. Zapraszam. Podsumowanie zaczniemy od Ligi Angielskiej, od Premier League, w której wbrew pozorom w kolejce, w której nie miało się dziać zbyt wiele, zadziało się naprawdę bardzo dużo. Wszystko zaczęło się w piątek, kiedy to Chelsea zremisowała bezbramkowo z Fulham. Chelsea tym samym zajmuje dziewiąte miejsce w tabeli, mogła dogonić Fulham, ale jednak tego nie zrobiła, no bo oczywiście nie wygrała. Są tu cały czas dwa punkty straty do ósmego miejsca. Był przede wszystkim to dobry mecz Enzo Fernandeza, ale za to kiepski Michailo Mudryka. Cały czas zresztą Chelsea czeka na João Felixa, który ma wnieść do tej gry ofensywnej na pewno drugie życie. Ale większość ciekawych rzeczy działa się oczywiście w sobotę i w niedzielę. Wszystko zaczęło się od porażki Liverpoolu z Wolves aż trzy do zera. Liverpool dwie pierwsze bramki stracił po swoich błędach, za to trzeciej według Jurgena Kloppa, jak powiedział w pomeczowym wywiadzie, nie powinno w ogóle być, bo to była pierwsza próba wyjścia w ogóle z swojej połowy zespołu Wilków. Niewątpliwie Liverpool jest w kryzysie, on jest w tym kryzysie od początku sezonu i te dobre mecze, których jest naprawdę bardzo mało w tym sezonie, przeplata niestety porażkami. Ale dzięki temu zapowiada nam się bardzo ciekawa rywalizacja w dwumeczu Ligi Mistrzów, bo Liverpool zmierzy się z Realem Madryt, który zresztą też w wybornej formie nie jest, o czym jeszcze porozmawiamy w dalszej części odcinka. Także w sobotę Manchester United wygrywa dwa do jednego z Crystal Palace. Są dwa powody, dla których w ogóle o tym meczu wspominam. Po pierwsze, jest to trzynaste domowe zwycięstwo z rzędu we wszystkich rozgrywkach Manchester United. Ostatnio taką serię mieli za Alexa Fergusona, wtedy to było siedemnaście wygranych z rzędu. Wspominam o tym spotkaniu też dlatego, że była to bardzo nerwowa końcówka dla zespołu z czerwonej części Manchesteru. Prowadzili, prowadzili zresztą oni także grę. Było dwa do zera, no i wtedy nagle taka niepozorna w ogóle sytuacja. Antony jest faulowany, jak wiemy, przy, na Old Trafford jest trochę taki spad przy linii bocznej, no i był faulowany Antony. No i roz, zaczęła się, rozpoczęła się, można wręcz powiedzieć, szarpanina, w której pierwsze skrzypce grał Casemiro, zaczął dusić Hughesa, no i się skończyło na pierwszej bezpośredniej czerwonej kartce w całej karierze Casemiro, a więc też jest to coś, o czym warto byłoby tu wspomnieć, chociażby w ramach takiej ciekawostki. Niewątpliwie to zwycięstwo daje także zespołowi Manchesteru United trzecie miejsce w tabeli, ma on dwa punkty przewagi nad czwartym Newcastle i trzy punkty straty do Manchesteru City, a jeżeli o City mowa, to przejdźmy właśnie do spotkania Arsenalu i właśnie Manchesteru City. Pierwsze z tych spotkań było rozgrywane po godzinie trzynastej. Wtedy to Everton podejmował na własnym boisku Arsenal. Jak się później okazało, Everton to spotkanie wygrał jeden do zera. I co warte jest ogólnie do zaznaczenia, to Everton wygrał pierwsze spotkanie u siebie od dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwudziestego roku. Od czterech miesięcy. Myślę, że to jest bardzo ważne w całym kontekście tego, że w końcu udało im się przełamać. Nie byłoby pewnie tego zwycięstwa, gdyby nie powrót na ławkę trenerską do Premier League Seana Dyche'a, byłego szkoleniowca Burnley. A jeżeli o Burnley mowa, no to jedyną bramkę w tym spotkaniu zdobył właśnie były żołnierz Dyche'a w Burnley, a więc James Tarkowski. No puzzle niesamowicie się sklejają. No ale porażka Arsenalu w bardzo słabym stylu dała szansę Manchesterowi City na zmniejszenie przewagi z pięciu punktów przy jednym meczu zaległym Arsenalu do dwóch punktów. Jednak nie zostało to kompletnie przez zespół Pepa Guardioli wykorzystane. Tottenham wygrał na własnym stadionie z City jeden do zera po bramce Harry'ego Kane'a. No i wtedy rozpoczęła się lawina komentarzy, a właściwie lawina wysyłanych zdjęć na portalach społecznościowych małego Harry'ego Kane'a w koszulce Arsenalu pod Emirates. A więc też myślę, że taki dodatkowy smaczek. A jeszcze można dodać do tego, że Kane wysłał po tym spotkaniu tweeta, w którym napisał, dokładnie cytując, One Season Wonder, a więc cud jednego sezonu i z tym można się niewątpliwie zgodzić. Także dzięki temu zwycięstwu Arsenal utrzymuje oczywiście pięciopunktową przewagę nad City i bardzo możliwe, że dzięki temu zwycięstwu Tottenhamu te mistrzostwo jest dla Arsenalu coraz bliżej. I niewątpliwie to był ogromny krok w stronę tego mistrzostwa. Szkoda, że nie zrobił go Arsenal, a za niego zrobił jego rywal z północnego Londynu, a więc Tottenham. Ale też dzięki temu zwycięstwu Tottenham znajduje się teraz na piątej pozycji w tabeli, co gwarantuje w tym momencie fazę grupową Ligi Europy. Jeszcze jakbyśmy mieli szybko zajrzeć na tabelę, no to oczywiście już poza tą pierwszą piątką, no to na miejscu dziewiątym, tak jak już wspominałem, mamy Chelsea, a na miejscu dziesiątym Liverpool, a więc te dwa zespoły, które próbują wykaraskać się z swoich kłopotów. Ciekawe, czy uda się to Chelsea z tą całą, można powiedzieć, grupą gwiazd. Jestem też bardzo ciekawy, jak to Graham Potter poukłada. Czekam też na kolejny mecz João Felixa, który myślę, że pokaże jeszcze bardzo dużo swoich umiejętności w W tym sezonie. Niezmiennie w strefie spadkowej Southampton, Bournemouth i Everton. Everton dzięki temu zwycięstwu zrobił też bardzo duży krok w stronę utrzymania. Ma aktualnie tyle samo punktów co pierwsze bezpieczne miejsce, na którym znajduje się Leeds United. Z Wysp Brytyjskich przenieśmy się na zachód Europy, a mianowicie do Hiszpanii, gdzie podsumujemy dwa najważniejsze spotkania tej kolejki, a więc starcie na Majorce Realu z Majorką i Barcelony z Sevillą. Na Balearach wydarzyło się coś, co poniekąd utwierdziło większość z nas w przekonaniu, że Real jest w kryzysie. Real przegrywa jeden do zera z Majorką po samobójczej bramce Nacho Fernandeza. Brakowało przede wszystkim skuteczności, brakowało zmysłu Viniego, czy może jakichś niekonwencjonalnych zagrań Luki Modricia. Oni są od jakiegoś czasu w kryzysie, zresztą tak samo jak Fede Valverde, który w tym spotkaniu wszedł w podstawowym składzie. Oczywiście Real miał szansę, żeby wyrównać, taką na pewno był rzut karny, który zmarnował w sześćdziesiątej minucie Marco Asensio. W ogóle jest to też dość ciekawa sytuacja, bo według tego, co mówi Carlo Ancelotti, Asensio w ogóle nie był w tej pierwszej trójce wyznaczonych do wykonywania rzutów karnych, a na pewno w niej był Vinicius Junior, a więc też coś dziwnego się tutaj wydarzyło. Niewątpliwie Real jednak ma zjazd formy i to, tak jak już wcześniej mówiłem przy okazji Liverpoolu, zapowiada nam bardzo, bardzo ciekawy dwumecz w Lidze Mistrzów, bo jeżeli żadna z tych drużyn nie zacznie w miarę dobrze grać, no to będzie mi dość ciekawy, a może nawet powiedzieć loteryjny dwumecz. Paradoksalnie w Lidze Mistrzów możemy mieć mniej ciekawe spotkanie, które myśleliśmy, że przed losowaniem będzie ciekawsze niż w Lidze Europy. Oczywiście mam tutaj na myśli starcie Manchester United z Barceloną, które w tym momencie myślę, że bardziej zasługuje na Ligę Mistrzów niż starcie Liverpoolu z Realem Madryt, ale to tak na marginesie. Oczywiście Barcelona swoje spotkanie z Sevillą wygrała i wygrała je wysoko, wygrała trzy zero, chociaż można zauważyć, że w tym momencie Robert Lewandowski ma, przechodzi swój pierwszy, można powiedzieć, kryzys w F C Barcelonie. Bez gola wyglądał dość słabo, tak samo w meczu, w meczu z Betisem też wyglądał dość słabo, ale wtedy jednak zakończył go z golem. Dla Barcelony strzelał Alba, strzelał Gavi, strzelał Rafinha, więc Rafinha na całe szczęście trochę się w końcu obudził. Obudził się trochę też Franck Kessie, który zaliczył asystę.
No, rozegrali dobre spotkanie i można powiedzieć, że nie są oni jeszcze do wywalenia, co było, można powiedzieć, przez niektórych zaznaczane, że może oni jednak już do tej Barcelony się nie nadają, trzeba ich zacząć wypychać, to chyba tym meczem jednak trochę sobie ten kredyt zaufania wydłużyli. Barcelona w tym momencie w tabeli ma osiem punktów przewagi nad Realem, co na tym etapie rozgrywek jest naprawdę bardzo dużym dorobkiem, ale niewątpliwie tu jeszcze wiele może się wydarzyć. Oba zespoły mają mecze w europejskich pucharach, mają też przed sobą bezpośrednie starcie w Pucharze Króla, a więc jeszcze tutaj będzie się działo. Na trzecim miejscu jest Real Sociedad, który będzie w tym sezonie walczył o Ligę Mistrzów i ma w tym momencie trzydzieści sześć, trzydzieści dziewięć punktów, więc może nawet włączy się w walkę z Realem Madryt o wicemistrzostwo Hiszpanii. Warto przenieść się natomiast na chwilę za naszą zachodnią granicę do Niemiec. Tam Kuba Kamiński notuje pierwszego gola w swojej karierze w Bundeslidze i to jakiego? Zdobywa go w meczu z Bayernem Monachium. Ostatecznie to spotkanie Wolfsburg przegrywa aż dwa do czterech, chociaż Bayern grał w dziesiątkę już od chyba początku drugiej połowy, nie pamiętam, która była to dokładnie minuta. Jednakże Kamiński wszedł w trzydziestej minucie, miał wspierać defensywę przy stanie trzy do zera. Ostatecznie czternaście minut później wpisał się na listę strzelców, a więc optymistyczny ogólnie jest ten start sezonu Jakuba Kamińskiego. Miejmy nadzieję, że nic tutaj się mu złego nie stanie, że cały czas będzie w tej samej dyspozycji, bo niewątpliwie bardzo on nam się przyda w reprezentacji Polski. Też bardzo ciekawie wygląda ogólnie sytuacja w Bundeslidze. Tam na pierwszym miejscu jest Bayern, który ma czterdzieści punktów, na drugim miejscu o dziwo Union Berlin, który tak naprawdę w Bundeslidze, można powiedzieć, w tych spotkaniach nie gra nic. Jest to drużyna, która pozbywa się piłki, bardziej czeka na rywala i później atakuje z kontrataku i zdobywa bramkę. To jest głównie styl Unionu Berlin. Na trzecim miejscu mamy Borussię Dortmund z trzydziestoma siedmioma punktami. Tam ogólnie ścisk, bo szósty w tabeli Freiburg ma punktów trzydzieści sześć, a więc w Bundeslidze jeszcze wiele może się wydarzyć, czego nie możemy powiedzieć o ligę, bo jak na razie tam Paris Saint-Germain tą ligę dominuje, jest na pierwszym miejscu z aż ośmioma punktami przewagi nad drugim Olimpikiem Marsylia i trzecim Lens. Ostatnio te dwa zespoły pogubiły punkty i z cztero- albo pięciopunktowej przewagi P S G zrobiło się aż osiem punktów. No i powoli, powoli to P S G niestety, jeżeli byśmy mieli spojrzeć z takiej można powiedzieć, atrakcyjności ligi zaczyna uciekać. Ciekawie było także w lidze włoskiej. Tam Inter w derbach Mediolanu pokonał Milan jeden do zera. Milan w tym spotkaniu był bezbronny i zarazem bezbarwny. Nie pokazał nic praktycznie ciekawego dla oka. Za to Inter, Inter w końcu, można powiedzieć, się obudził po takiej nie najlepszej, nie najlepszym początku sezonu, co warto zaznaczyć, bo Inter miał na samym początku kryzys, zdążył go przezwyciężyć, no i teraz jest lepszy od Milanu, przecież to na San Siro Milan zwyciężał trzy do dwóch na samym początku sezonu w derbach Mediolanu. Kapitalna postawa Mike'a Maignana też dała wtedy Milanowi trzy punkty, jednakże teraz ani Maignan, ani Giroud nikt nie uratował Milanu. Milan jest w katastrofalnej dyspozycji. Porażka ze Sassuolo dwa do pięciu czy z Lazio zero do czterech, a także remis dwa do dwóch z Lecce. Powoli zaczynają nacierać czarne chmury na Stefano Pioliego. Jest to jego pierwszy kryzys w zespole z Mediolanu. Zobaczymy, jak zdoła go przezwyciężyć, bo jak na razie wygląda to naprawdę bardzo fatalnie. Za to Napoli po zwycięstwie nad polską Spezią trzy do zera umacnia się na pozycji najlepszego klubu w lidze włoskiej. Ma już trzynaście punktów przewagi nad drugim Interem Mediolan i szesnaście nad trzecią Romą. No i na sam koniec zostawiłem ligę, która jest najbliższa naszym sercom, a więc polską Ekstraklasę. I zacznijmy od razu od ciekawej ciekawostki, no bo jakże inna mogła być ciekawostka. Szymon Marciniak został rekordzistą Ekstraklasy pod względem sędziowanych spotkań w najwyższej klasie rozgrywkowej. Posędziował w tym momencie aż trzysta trzydzieści dziewięć spotkań. No i taką ciekawostką rozpoczynamy temat Ekstraklasy. Jeżeli jesteśmy już przy spotkaniu Piasta z Rakowem Częstochowa, to warto wspomnieć o tym, że Raków to spotkanie wygrywa, chociaż można powiedzieć, że jeszcze na zaciągniętym ręcznym, jeszcze trochę, można powiedzieć, trzymają te hamulce, chyba jeszcze trochę w nogach ten okres przygotowawczy. Zresztą to widać na boisku, że oni jeszcze nie mają aż takiej szybkości i zapewne jeszcze kilka kolejek to może tak wyglądać. Niewątpliwie Raków wygrywa swoje spotkanie, tak samo zresztą jak Legia, która dzięki temu doskakuje do Rakowa na siedem punktów. Jest to duża przewaga na tym etapie sezonu, zważywszy na to, że Raków, żeby Legia go dogoniła, musiały przegrać albo stracić punkty w co najmniej trzech spotkaniach, co na ten moment wydaje się dość trudną rzeczą, zważywszy na ogólny terminarz Rakowa, który w tym momencie wygląda tak.
że teraz zespół z Częstochowy jedzie do Mielca, później zagra z Górnikiem, zagra jeszcze na wyjeździe z Jagiellonią i dopiero w marcu te spotkania są trochę dla Rakowa trudniejsze, wtedy to on podejmie Pogoń Szczecin, zagra ze Śląskiem Wrocław, zagra z Cracovią, z którą jeszcze po przy powrocie do Ekstraklasy nie wygrał, z Legią, z Radomiakiem i Widzewem, a więc tutaj dopiero to wszystko najlepsze, co w naszej lidze będzie przed nami. Te kolejki są jeszcze trochę na rozruch, zresztą to pokazał Lech, który zmarnował chyba z dziesięć doskonałych sytuacji na strzelenie drugiej bramki. Ostatecznie kończy spotkanie z Miedzią tylko jeden do zera, a tak naprawdę mogło być albo pięć do zera, albo mogło być dwa do jednego, bo to, co Lech wyczyniał, to równie dobrze mógł strzelić i z pięć bramek i mógł stracić co najmniej dwie. Angelo Henriquez nie wykorzystał kilkunastu, nie no, gdzie kilkunastu, kilku dobrych sytuacji, no i przez to Miedź jest też w trudnej sytuacji, no bo ma czternaście punktów i jest to już, można powiedzieć, na tym etapie rozgrywek bardzo mały dorobek, ale niewątpliwie sprowadzając chociażby Kamila Drygasa do drużyny Andrzeja Niewulisa, oni będą celować w to utrzymanie, a teraz terminarza no nie mieli łatwego, bo mieli dwa spotkania z Lechem, ale te dwa spotkania napawają trochę optymizmem dla kibiców Miedzi, że to może nie skończy się tylko jednym sezonem w Ekstraklasie. Chciałbym skończyć tego odcinka bez jakiegoś małego żarciku, bo według mnie bohaterem tej kolejki zostaje traktorek z meczu Górnika Zabrze z Lechią Gdańsk, który uratował nam to spotkanie, odśnieżał dzielnie boisko, nawet dwa traktorki odśnieżały w pewnym momencie zaśnieżone boisko w meczu Górnika z Lechią, które chyba po trzydziestu minutach zostało przerwane na też pół godziny gry i mieliśmy odśnieżanko, no i oczywiście później ten mecz został wznowiony. Niewątpliwie problemy w Ekstraklasie ze śniegiem są, bo jak widzieliśmy, to nie było, nie był jeden przypadek, jeden mecz został odwołany w tej kolejce. Wisła Płock nie zagrała ostatecznie swojego spotkania z poznańską Wartą, tak samo w piątek też Widzew Łódź miał opóźnione swoje spotkanie o pół godziny z Jagiellonią Białystok też z powodu śniegu, jednakże wtedy udało się to boisko ostatecznie odśnieżyć i piłkarze mogli zagrać swoje spotkanie. Jeżeli byśmy teraz mieli szybko spojrzeć na tabelę, to tak jak już mówiłem, Legia straci siedem punktów do pierwszego Rakowa, na miejscu trzecim, na miejsce trzecie właściwie wskakuje Lech Poznań, on traci do Rakowa dwanaście punktów, do Legii pięć i spycha tym samym na czwartą pozycję Widzew Łódź, który ma trzydzieści jeden punktów. Też Pogoń przegrała sensacyjnie swoje spotkanie ze Śląskiem Wrocław zero do dwóch i przez to spada na piątą pozycję, a więc tak to wszystko wygląda. Ja już tym samym bardzo serdecznie dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka do końca. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, a także subskrypcji kanału, co pozwoli zwiększyć zasięgi tego filmu i całego kanału. A ja już tymczasem bardzo Wam jeszcze raz dziękuję za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w kolejnym materiale.